I'm Violet Zaki and I come to you from New York City, bringing black belt expertise with a whole lot of Aussie flair.
Nazywam się Violet Zaki. Przyjechałam z Nowego Jorku, oferując Wam doświadczenie posiadaczki czarnego pasa i australijskiej fantazji.
Od ponad dwudziestu lat pomagam ludziom w uzyskaniu jak najlepszej kondycji fizycznej i odkryłem, że zabawa jest kluczem do osiągnięcia najlepszych rezultatów. Jeśli szukacie treningu, który jest rozrywkowy, skuteczny i jednocześnie łatwy do wykonania, to znalazłyście się w dobrym miejscu.
Well, if you're looking for a workout that's fun, effective, yet easy to follow, then you've come to the right place.
Jestem gotowa, jeśli Wy jesteście gotowi, zaczynamy.
Now I'm ready to get started if you are, so let's get to it.